Witam, przy mikrofonie Mateusz Karatysz, zapraszam na program publicystyczny. Pod koniec 2011 roku na rynku ukazała się druga już traktująca o Kubie książka Krzysztofa Mroziewicza Fideliada. Autor, wieloletni korespondent, ambasador i dziennikarz udzielający się m.in. na łamach Polityki, opisuje w wydawnictwie wszelkie zawiłości związane z wieloletnim panowaniem Fidela Castro na gorącej jak wulkan wyspie. Co znajdziemy na stronach Fideliady? Po co była Fidelowi Castro wizyta w Watykanie i co dalej z Kubą? Pytał Igor Warzocha.
Skąd tytuł Fideliada? Czy ma to wyśmiewać reżim?
Niekoniecznie. To jest trochę gra słów, bo to jest defilada, fidelada. A poza tym, jak się u nas kiedyś mówiło o cepeliada, to się miało na myśli jakiś rodzaj festiwalu związany w tym przypadku z nazwą instytucji, a w przypadku Kuby z imieniem Fidela. Czyli jest to rodzaj festiwalu politycznego, czasami z ponurymi bardzo akcentami dramatycznymi, ale też i takiego festiwalu karnawału karaibskiego, gdzie ludzie nie dadzą się tak zdeptać całkowicie, jak w Korei Północnej.
Co więc znajdziemy w książce?
Historię Kuby od czasów rewolucji, całą historię rewolucji, powody, dla których rewolucja nastąpiła, opis miasta, opis kraju, opis kultury tego świata, plus relacje reporterskie z dnia dzisiejszego Kuby oraz trochę spekulacji na temat tego, co się stanie.
W takim razie, co się stanie z Kubą po Fideliadzie?
No, możliwości w gruncie rzeczy widzę tylko dwie. Albo nastąpi dramatyczne zjednoczenie Kuby, to znaczy powrót emigrantów z Florydy. To jest 1,5 miliona ludzi, którzy nie mają dokąd wrócić, bo w ich domach ktoś mieszka. A ci, którzy mieszkają, nie dadzą się stamtąd wypędzić, będą bronili tego, co otrzymali od rewolucji. Jakiś rodzaj porozumienia w końcu nastąpi, bo przecież trudno sobie wyobrazić, że oni się wbiją nawzajem. A drugi wariant, dużo bardziej niebezpieczny, który polega na tym, że Kuba by powróciła do swojej roli wielkiego burdelu i zaplecza seksualnego Florydy, którym była do 59 roku. A tutaj przeflancowałyby się mafie, które są bardzo mobilne, ze Stanów Zjednoczonych na Kubę. Prawdopodobnie uruchomiłby się most przerzutowy kokainy z Kolumbii poprzez Hawanę do Miami. No i znowu byłoby to miasto bardzo niebezpieczne, groźne, pełne bandytów, prostytutek i tak dalej.
Czego więc jest symbolem Kuba w dzisiejszych czasach? Czy tego właśnie przemytu?
Na początku była symbolem niezgody na istnienie i wtrącanie się Wielkiego Brata. Potem była symbolem i przykładem walki rewolucyjnej dla wszystkich ludzi o temperamencie partyzanckim w Ameryce Południowej, a teraz jest symbolem takiego zastoju stalinowskiego, w którym nie robi się żadnych prób zmiany stanu rzeczy.
Jest to stabilne bagno.
Nie ma więc szans na demokrację na Kubie.
Z dnia na dzień na pewno nie ma, ale żeby to była demokracja w stylu latynoamerykańskim, to znaczy taka, która siły różnego typu doprowadza do władzy metodą wyborów, też jeszcze na to za wcześnie, ale kiedyś pewnie tak będzie.
Czy śmierć Fidela byłaby takim ogniwem zapalnym tego procesu przemian?
No nie życzę mu tego, ale biologii się nie da oszukać i na pewno byłby to punkt zwrotny.
Co do samego Fidela, czy spotkanie go i porozmawianie z nim na temat rewolucji i jego światopoglądu zmienia trochę pojęcie o tym człowieku? Czy zmieniło to pana zdanie?
Nie, on jest taki jakiego znałem wcześniej, to znaczy taki, jakiego znałem z trybuny, pompatyczny, mówiący o wielkich sprawach, unikający rzeczy trudnych, konkretnych, dotykających ciała na miejscu, a ciągle gdzieś buszujący w obłokach, naprawiający świat. To jest polityk, dla którego Kuba jest za mała. On jakby rządził pół światem, to by się, połową świata, to by się czuł lepiej.
Skoro o politykach i świecie mowa, ostatnimi czasy bardziej chyba u Fidela niż u obecnego prezydenta Kuby Raula Castro pojawił się prezydent Iranu. I jak pan sądzi, w jakim celu przybył tam?
No i to jest jeden z niewielu krajów, Kuba, gdzie Ahmadinejad, który rzuca otwarcie rękawice Amerykanom i chce zniszczyć Izrael, to jest jeden z niewielu krajów na świecie, gdzie może liczyć na poparcie, to znaczy Kuba.
Miało to na celu jakieś zirytowanie Amerykanów, jak pan sądzi?
Po części tak, chociaż właściwie wszystko, co Kuba robi, a nawet to, że istnieje, jest już dla Amerykanów irytujące. Kuba się nie musi specjalnie wysilać, żeby Amerykanów irytować.
Może zostawmy te obecne wydarzenia i chciałem zapytać pana o rozdział o papieżu Polaku na Kubie, który u nas pomógł obalić komunizm, a tam w zasadzie umocnił Fidela na jego stanowisku i zbudował jakieś poparcie.
Może nie umocnić, ale zapobiec nieszczęściu, bo jak się zaczął Związek Radziecki walić i cofnęły się możliwości wspomagania Kubańczyków przez Moskwę, to istniała obawa, że ludzie wyjdą na ulicę po raz pierwszy po rewolucji. No i trzeba było zrobić coś bardzo takiego spektakularnego, co by tych ludzi zatrzymało w domach, a jeśli by już wyszli na ulicę, to żeby mieli inny powód manifestacji. No i wtedy mu doradcy powiedzieli, między innymi mój przyjaciel, ambasador Przemysław Heuser, żeby pojechał do Watykanu i wybłagał audiencję u papieża i żeby zaprosił papieża do Hawany. A papież zawsze się zachowywał tak, według zasady dla każdego coś przykrego. Ponieważ on oczywiście nie popierał Kuby i nie popiera Fidela Castro, ale jak usłyszał, że może tam przyjechać i wetknąć jedną czy dwie szpile, to chętnie to zrobi i pojechał tam. Tłum ludzi się zgromadził. Kościół na początku zyskał trochę na tej wizycie, ale potem wszystko mu odebrano. Tyle tylko, że ludzie zostali spacyfikowani przy pomocy papieża.
Ciągnąc polski wątek, jak porównałby pan komunizm kubański do polskiego? Czy są jakieś zasadnicze różnice?
Po pierwsze, w Polsce nie było komunizmu, a na Kubie jest. Komunizm był do 56 roku za czasów Stalina, a potem to nie był komunizm, bo nie może być komunizmu w kraju, gdzie jest prywatne rolnictwo, jest prywatna drobna wytwórczość i gdzie jest Kościół katolicki o potężnych wpływach. Tego wszystkiego na Kubie nie ma. U nas był to kryptokomunizm, to znaczy nie mówiło się otwarcie o tym, że to jest komunizm, że to jest partia komunistyczna, tylko ona się nazywała robotnicza. No, robiono rozmaite zabiegi, żeby tylko czasem to słowo nie było używane w odniesieniu do Polski. Chociaż oczywiście per saldo uważano, że blok jest komunistyczny, ponieważ jest to ustrój przyniesiony na bagnetach z Moskwy.
Więc czy życie w Polsce z tamtych czasów, nazwijmy to komunistycznych, różniłoby się od tego, które jest dzisiaj na Kubie?
No, było bogatsze, ciekawsze i jednak dostatniejsze w Polsce niż jest na Kubie. Klimat my mieliśmy tylko gorszy i temperament innego typu.
Może takie pytanie na koniec z innej beczki. Jakie ma pan najprzyjemniejsze wspomnienie z Kuby?
Wie pan, bardzo wiele wspomnień mam przyjemnych, bo ja tam mieszkałem. Nie to, że pojechałem na wycieczkę, nie to, że byłem miesiąc na studiach, tylko ja tam pracowałem po prostu tak samo jak Kubańczycy. Razem się z nimi pociłem, razem z nimi kląłem, razem z nimi się cieszyłem, razem z nimi piłem rum. Czyli krótko mówiąc, przeżywałem w gruncie rzeczy tak samo jak oni to, co tam się działo, więc i dobre, i złe chwile, i ponure, jakieś akty demonstracji terrorystycznych, jak i też festiwal z udziałem dziewczyn, których się nie da porównać z żadnymi innymi.
Dziękuję za wywiad w takim razie.
Proszę bardzo.